W Regionalnym Centrum Promocji Obszaru Natura 2000 w Tarnobrzegu rozpoczęto kolejną edycję Akademii Przyrodniczej. Tym razem przewidziano 5 spotkań z przyrodnikami, które będą odbywały się raz w miesiącu. W ramach pierwszego spotkania miłośnicy przyrody mogli zgłębiać wiedzę o roślinach, a sala kolejny raz została szczelnie wypełniona. To sztandarowa inicjatywa Tarnobrzeskiego Centrum, która jest formą przekazywania wiedzy o przyrodzie, ale także ciekawym elementem uzupełniania oferty placówki. Co warte podkreślenia, spotkania są bezpłatne i może brać w nich udział absolutnie każdy. Akademia Przyrodnicza łączy tu ludzi w różnym wieku, od dzieci aż po seniorów.
Nasza Akademia Przyrodnicza to jest seria spotkań z ciekawymi osobami. Raz spotykamy się raz w miesiącu. W tej edycji jest to 5 spotkań. Tematyka jak najbardziej okołoprzyrodnicza, regionalna. W tej edycji będziemy mieli już 3 fotografów, ale też na przykład dzisiaj porozmawiamy sobie o siedliskach roślin podlegających ochronie, ale też ten prelegent fotografuje te rośliny, także nie tylko o fotografii, ale właśnie o samym meritum sprawy, o gatunkach podlegających ochronie, o ich siedliskach, o ochronie tych siedlisk także porozmawiamy.
Nową edycję Akademii rozpoczęło spotkanie z młodym fotografem Maciejem Zielińskim. Tradycyjnie była prelekcja oraz prezentacja, a na korytarzu można było oglądać wystawę zdjęć Macieja Zielińskiego. Przedstawiają one rośliny chronione z różnych regionów Polski.
Między innymi będzie można usłyszeć o storczykach czy roślinach, które są bardzo rzadkie na terenie Polski i jedne z tych stanowisk występują właśnie w Puszczy Sandomierskiej. Jest to na przykład wawrzynek główkowy, którego dwa z trzech stanowisk znajdują się na terenie Puszczy Sandomierskiej oraz, tak jak wcześniej wspomniałem, storczykowatych, kilka gatunków. Generalnie chodzę po terenie, wyszukuję nowe stanowiska, czy to są łąki, pola, czasami bagna. Szukam roślin chronionych, rzadkich i ogólnie roślin i je fotografuję.
Akademia Przyrodnicza to swego rodzaju fenomen. Niezależnie od prelegenta i tematyki sala zawsze jest wypełniona po brzegi. To najlepiej pokazuje, że zainteresowanie przyrodą wśród mieszkańców Tarnobrzega i okolic jest ogromne.
Bardzo to cieszy. Na pewno pierwsza rzecz jest taka, że mówimy o regionie, mówimy o otaczającym nas terenie, o tym, co nas tutaj, mieszkańców Tarnobrzega i okolic, najbardziej dotyka i otacza, ale też staramy się zapraszać prelegentów, którzy są pasjonatami. Oni nie tylko są naukowcami, nie tylko fotografami, nie tylko badaczami, ale w tym, co robią, czy zawodowo, czy prywatnie, po prostu widać pasję i tą pasję starają się słuchaczom przekazać. I tak wydaje mi się, że to jest właśnie clue tych spotkań i to, co przyciąga, jak widać, sporo chętnych słuchaczy.
Każdy uczestnik Akademii otrzymuje indeks, do którego wpisują się poszczególni prelegenci. Najbardziej aktywni i wytrwali słuchacze pojadą na wycieczkę do ciekawego przyrodniczo miejsca. Akademia Przyrodnicza to także forma pokazywania, że wokół nas jest wielu pasjonatów, którzy potrafią odkrywać piękno przyrody.
Przyrodą tak naprawdę się interesuję od dziecka, natomiast rośliny chronione i ogólnie rośliny zacząłem robić od niedawna, ponieważ od roku, od dwóch jakoś ciężko mi powiedzieć, bo sam dokładnie nie pamiętam, ale na pewno zaczęło się to około 2 lat temu. Natomiast tak jak wcześniej wspomniałem, przyrodą interesuję się już długo, długo, ponieważ od dziecka. Wcześniej były to rzeki, ogólnie hydrologia, teraz to przeszło w botanikę. Generalnie jeżdżę po okolicach, ponieważ najłatwiej, <laughs> najmniejsze koszta są jeździć po okolicach oczywiście, ale dalej też się wybieram. Czasami są to Bieszczady, czasami są to Tatry, natomiast głównie koncentruję się na okolicy.
Jest to przysłowie cudze chwalicie, swojego nie znacie, więc my jak najbardziej promujemy region tarnobrzeski, przyrodę regionu tarnobrzeskiego. Można to wykorzystywać turystycznie, można wykorzystywać badawczo, można wykorzystywać rekreacyjnie. To już leży w gestii każdego ze słuchaczy, co z tą wiedzą, którą tutaj zasięgnie, zrobi.